Drodzy widzowie, witam was serdecznie przy akompaniamencie tej jakże smutnej, przejmującej piosenki w kolejnym odcinku Cry of Fear na kanale Łukowski. Lecimy od zapisu, na którym skończyliśmy w ostatnim odcineczku. No i co? Muzyka sugeruje, że mm, no chyba tutaj niczego złego się spodziewać nie mogę. Zobaczymy. Wszedłem sobie tu, o magazynek. To znaczy ten magazynek tak trochę źle wróży, bo to... O, jeszcze kolejny. Bo to jakby sugeruje troszeczkę... O, jeszcze co to jest? Nie, myślałem, że tu coś do zebrania. Że, że coś nas jeszcze tutaj czeka złego. No dobra, przeładujmy sobie przede wszystkim pistolecik. Weźmy z powrotem sobie tą. Okej. To idziemy tutaj, tak? Tak jest, to się otwarło. Jakiś taki hotel? Nie wiem. Kurde, ja, ja wam powiem, że trochę się zgubiłem, bo ja myślałem, że my idziemy do metra, no ale i, i tam było to metro, tylko że ja je minąłem, bo stwierdziłem, że jeszcze pójdę zobaczyć drugą odnogę, która się okazała jakby otwarta i przeszedłem dalej. No i tak doprowadziło nas to aż tutaj, a nie wróciłem do tego metra. No i kurwa, no znowu jakaś otwarta przestrzeń, w sensie taki jakiś budynek, a w tych budynkach to wiemy co jest, nie? Kurwa, jaka to jest, jakie to jest duże, gdzie ja mam iść? Recepcja. Mm, Simon's Cafe? Co to jest? N- nasza kawiarnia? Już się gubię powoli. Ło, mam bluzę!
Wow.
Ja pierdaczę. I co mi ta bluza daje? Daje mi coś? Nie, nie wiem. Nie wiem, co mi daje. Aha, mogę za tędy przejść. Poczekajcie. Może coś tu odblokuję. Czy nie? Nie da się tędy przejść? Chyba nie. Myślałem, że się da. Tak przeskoczyć. Nie wiem, czasami się da, czasami nie. Dobra, drzwi zamknięte. To już wiemy przynajmniej, że, że tutaj tak naprawdę jesteśmy ograniczeni. Mamy, w sensie jesteśmy ograniczeni, jeżeli chodzi o, o wybór opcji. I możemy tak naprawdę tylko... Wyszedłem stąd? Przypadkiem chyba? E, tak, wyszedłem przypadkowo. Dobra, wróćmy się, bo nie o to mi chodziło, nie o to chodziło. Chodźmy może... Teraz mamy tak, albo tam opcję iść, albo tutaj. No nic, idziemy tu. Tu jest wszystko pozamykane. Zamknięte, zamknięte. O, tu jest otwarte. Generalnie wydaje mi się, że tam, gdzie jest otwarte, to tam idziemy, bo zazwyczaj tak jakby... Aha. Fajnie, super drzwi. Tak zazwyczaj to by wyglądało. Z małymi tam jakimiś przypadkami, gdzie trzeba było coś najpierw właśnie otworzyć, żeby przejść i tak dalej, więc jakby nie... Co to? Nie, długopis. Mm, więc nie zastanawiajmy się, tylko, tylko pędźmy tam, gdzie są przejścia otwarte. Kurde, duży ten obszar, co? Znaczy tu jeszcze się nic złego nie wydarzyło tak naprawdę na razie. Nie zgasło światło, nikt nie wyskoczył. No okej, tu jest taka jakaś sala. Tam można przejść. Tutaj tak średnio. Chodźmy tu. Nie wiem, czemu tędy przeszliśmy.
Było to do czegoś potrzebne? Przecież tu też można przejść normalnie. No nie wiem, takie bez sensu. Dużo po prostu jest tu opcji. Nie ma to chyba większego wpływu. Tu jest ciemno, więc mi się nie podoba już. Tu co? Kurde, gdzie my jesteśmy? Czy ktoś mi wyjaśni, o co tu chodzi? Czemu my po prostu weszliśmy do jakiegoś hotelu, który jest pusty? Aha, no i co? Teraz mamy delikatny problem, bo ja nie mam pojęcia, gdzie mamy iść. A czekajcie, dajcie mi pałkę i czy na przykład... Nie, nie, to tak nie działa. Zastanawiałem się, czy nie mogę na przykład strzaskać szyby, ale nie. No dobra, no to tak. Uwaga, podsumujmy sobie to. Ten cały korytarz tak naprawdę jest pozamykany. Z tego co widzę. A widzę chyba dobrze. Jedyne przejście jest tutaj. Eee, co się stało? Czemu mnie jakby wyrzuciło z powrotem? Przecież ja chciałem tam przejść. Nieważne. Zaraz tam, zaraz do tego wrócę, tylko jeszcze posprawdzam dokładnie, czy na pewno wszystko jest tutaj pozamykane, ale chyba tak. Chodźmy tędy. Tam są drzwi. Nie wiem, czy ja do nich dojdę, czy one tutaj nie są zablokowane. O! Mamy ten, mamy śrubokręt. Tylko co ja mam teraz zrobić, tak? Um, szczerze powiedziawszy, to nie wiem, bo no nie, wy, nie wyrzucę żadnej broni. Co, mam to wyrzucić? I co to robi? Tylko zbyt używać go jako broni. Okej, czyli on mi się do czegoś przyda. No, tylko że tą pałkę tu zostawię. No, kurwa, nie bardzo mi się to podoba. A telefon mogę wyrzucić? Nie. Dobra, najwyżej wrócimy to tutaj po to. I teraz tak, do czego mi się może przydać śrubokręt? Czy ja widziałem coś, co mógłbym odkręcić po drodze? Hmm. Nie bardzo. A to? Drzwi ani drgną. Tutaj też nie. Drzwi zamknięte. Kurde, no nie, nie widziałem kompletnie nic, co bym mógł odkręcić. W sensie, gdzie przydałby mi się śrubokręt. Tu wszystko jest pozamykane, tu też. Hmm. Tu coś jest ciekawego? Nie. Tutaj? Nie pamiętam już, tak to be honest. Byliśmy tu tylko raz i no to troszeczkę mało, nie? A tu? A może tutaj coś? Bo tu było to pomieszczenie w zasadzie tylko do tego. Potrzebuję... O, właśnie, widzicie? Jednak. Okej, okej, dobra, no to teraz tak. Śrubokręt się zużył, wracam po tą pałkę. Niestety, ale trzeba po nią wrócić. To wam tutaj przewinę. Dobra, jesteśmy już z pałką. No i co? Ło, ło, wow! No co za gówno!
Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here, man.
Ja pierdaczę, no tutaj nie ma w ogóle dyskusji, nie? Ty, no ale mamy delikatny problem, no bo... Jezu, słyszycie, co tam się dzieje? Mamy delikatny problem, no bo ja tą pałkę muszę wyrzucić. Znowu. Ja nie mogę. Bezpiecznik podniosłem. Dobra, dajcie mi pistolet. Albo strzelbę najlepiej, kurwa.
To tak, kurwa! Tak, kurwa!
I najlepiej to życie by mi się przydało. No, zaczyna się robić delikatny problem. Po co mi ten bezpiecznik? Co to jest? Pokazywanie energii elektrycznej do określonych rzeczy. No dobra, chodźmy. Bo tu będzie jazda, tu będzie gruby, gruby temat. O kurwa, tu jest ciemno. Wow. Wow. Ja nic nie widzę. Ja po prostu stoję i boję się ruszyć i boję się zmienić na latarkę. Poczekajcie, szybko, szybko, szybko. Dajcie, daj mi to na trzeci slot. Kurde, nie mogę tego dać na trzeci slot, bo co? Dobra, nieważne. Okej. Znaczy, strasznie mi się nie podobają te nowe laski, bo... O, właśnie. One są strasznie szybkie też. Kurwa, no co jest? No ja mam mało żyćko. Zaraz zginę tutaj. Będzie po ptokach. Ktoś jeszcze wyjdzie tu? Jezu, ale drą papę straszliwie.
Hey yo, what the fuck?
Ja chcę stąd wyjść. Idziemy do wyjścia? Czy gdzie mam iść? Na pewno tu. Wow. Jo, jo. Idźcie ode mnie. Nie mam naboi. Ja pierdolę. Jezu, jakie ciarki. Dobra, poczekajcie. Gdzie ja mam pistolet? Na trójce. Przeładujmy go szybko od razu. Tylko spokój nas uratuje.
Calm down! Calm down! I am so sick and tired of people telling me to calm down!
Dobra. Nie, to jest przegięcie już totalne, nie? Okej, okej, spokojnie. Ta muzyka jeszcze jaka popierdzielona jak lato z radiem. Jasne, tu jest jeszcze tysiąc przejść, żeby mi ktoś wyskoczył, nie? Kurwa, boję się, no. To jest abstrakcja. Jakbym miał full życia, to bym się nie bał, ale jak mnie ktoś zabije tu, to... To ja nie wiem, gdzie mam zapis. Dobra, jolo. Drzwi, a nie drgną. Znaczy, ja nie wiem, czy ja dobrze poszedłem, nie? Kur... Wuś. No i co? Gdzie ja mam z tym bezpiecznikiem iść?
Wow, o Jezus Maria, te, te cienie czasami tak... Nie wiem. Jezus, nie, nie, nie stękaj mi tam jeszcze. Dobra, tu nie. Dobra, czyli w ogóle niepotrzebnie tu poszedłem, a tu dwie laski wyskoczyły na mnie. Eee, poczekajcie, bo ja nie mam, nie mam naboi, ty. Załaduj to. A nie mam, tylko tak jakoś dziwnie pokazało. Dobra. Co tu mam iść? Ja mam stąd wyjść? Dobra, wychodzę, bo nie, no nie wiem. Nie wiem, po co mi ten bezpiecznik. Nie wiem, po co mi ten bezpiecznik. Nie wyjdę stąd. Mhm. Nie wyjdę. Dobra, czyli nie mam stąd wychodzić, jeżeli dobrze rozumiem. Tylko muszę iść tam dalej. Czyli idziemy w głąb. Ale naprawdę nie mam pojęcia po co. Idziemy, idziemy. Nie ma co. Okej. Ty plecy, plecy! Kurde!
And I've decided that I want to die.
Nie będę się denerwował, nie będę się denerwował, nie ma to sensu, nie ma to sensu. Przynajmniej wiem już co, co, co robić po kolei, dobra. Och Boże. Dobra, zróbmy tak, że ja po prostu pójdę, ogarnę wszystko, cały ten temat, który jest do ogarnięcia, no i wrócimy do tego, jak już, jak już to ogarnę, bo nie, bez sensu, żebyście to oglądali, co nie? Także widzimy się za chwilę. Dobrze, drodzy widzowie, wracam sobie tutaj do was. No i co? Let's go, nie? Zatańczmy. Weźmy sobie shotguna. Albo zobaczmy w ogóle... Zobaczmy, w czym ja mam dosyć yy, sporo naboi. W sensie ta broń jest super, tylko że nie mogę mieć latarki, a wiemy, że za chwilę się zrobi strasznie ciemno. Dobra. To na strzała od razu. Chodźmy dalej. Jakby teraz już plus minus się będę spodziewał. Okej. Ta broń jest świetna, dlatego że ona na strzała wszystko zabiera. Eee, tyle, że no gówno widać, co nie? To jest ten minus, wy też nic nie widzicie. No dobra, nikt do mnie nie biegnie teraz, z tego co widzę. Więc zróbmy sobie combo i prze przełączmy to tak. Dobra. Eee, ustaliliśmy, że... Że co? Że tam nie idziemy, bo tam nie ma sensu. Tyle, że ja nie wiem, czy stamtąd mi nie wybiegnie ktoś. Okej, one się respią za mną czasami. To jest ten spory problem. Wyposażmy sobie to. Aha. To dajmy na slota trzeciego, tylko nie mogę tego dać. Dobra, dajmy na slota drugiego. Nie wiem, dlaczego nie mogę tego dać na trójkę. Tak jakby trójka była zablokowana. Never mind. Dobrze, że mam sporo życia teraz, bo tutaj wy wyleci ta.
I nie wiem, czy... Ostatnio mi na plecy wyleciała jedna, ale teraz nie. A, drzwi są zamknięte. No właśnie to jest ten problem, że ja nie wiem, co ja mam z tym bezpiecznikiem tu wyczaić. Przecież tu nie ma nigdzie opcji, żebym wsadził bezpiecznik. Halo. Hmm. No dobra, dobra, dobra. Nie ma co narzekać, tylko trzeba po prostu wykombinować. Znaczy ja mogę wyjść stąd, tylko że nie zmienia to trochę faktu, że oni mnie nie wypuszczają stąd, chyba że tu. Nie, drzwi nie drgną. Co tu jest? Kurwa, no klucz, no skąd mam... Co ja mam teraz wyrzucić? No przecież pistoletu nie wyrzucę.
I don't like where this is going.
Kurwa, jeszcze mam tyle amunicji tu, nie? Dobra, chodźmy, wyrzućmy to w takim razie. Podniosłeś klucz do kas. Do klasy? Aha, do jednej z klas, okej. Mhm. Kurwa, no to super. Dajmy sobie to na ten trzeci slot. No i wracamy, tak? Ja nie wiem, czy ja, ja to ominąłem chyba po prostu wchodząc tutaj. Tak zakładam. Teraz do której klasy? Ale wydaje mi się, że jeżeli to ma mieć sens, no to musimy iść tutaj po prostu. I dlatego tutaj było ta, tutaj była ta dwójka tych wspaniałych pań, ponieważ... No i co? Ona się zablokowała, okej. O, idzie kolejna. No! Wow, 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 wow. Dobra, shotgun. Okej. No i teraz mamy mały problem, bo ja nie mam amunicji, ale dobra. Zrobimy sobie tak, że na razie pójdziemy z tym, to dajmy sobie na trzeci slot. W razie gdyby ktoś mi tu jeszcze miał wy- wyskoczyć, no to będziemy strzelać z tego. Tylko to jest do jakiej klasy? Jest tu napisane? Jest napisane klasa. <laughs> No toście kurwa pomogli teraz. Wszystko jest oczywiste i jasne. No dobra, zastanówmy się. O Jezu. No i gdzie ona jest? Dobra, przede mną. Jeszcze ktoś? Nie. Co, na końcu zakładam będzie, będzie wejście jakieś zablokowane. Nie wiem, tu? Tu jest exit. Spróbujmy. Drzwi ani drgną. No dobra, no nie wiem, próbujmy, próbujmy. Drzwi ani drgną. Hmm. Dobra, teraz tak. Te drzwi? Spróbujmy. Nie, no bo to, to, to jest jakiś gabinet, tak? A tu jest klasa. O, drzwi są otwarte, dobra. Co mam zrobić? Kurwa, no tu jest po prostu coraz grubiej. Podniosłem klucz wyjścia przeciwpożarowego. Dobra. Gdzie jest... Aha, exit jest tam na, na po prawej, tak?
Aha, nie. <laughs>
Come on, man.
Dobra, to, to co? Tutaj, tak? To to? Będzie to? Nie. Nie, nie, nie. Kurwa, ta muzyka mi zaraz zryje beret. O Jezusie. Gdzie tu jest wyjście? Tu? Nie. Tu mnie bili mocno. No to co? Tam, na końcu. Tak strzelam. Że to to. Drzwi są otwarte. Dobra, klucz zużyłem, wracam po pistolet. Chodźmy to obczaić, gdziekolwiek mnie tutaj wyrzuci teraz. Okej. Aha, tutaj jesteśmy, dobra, czyli mamy zapis. Tym, tym. Czekajcie, czy ja tutaj mam to już zebrane? Właśnie nie, bo ja padłem. Tak i... I tutaj zapom- nie, nie mieliśmy tego pozbieranego. Jakby, bo ja od razu pobiegłem do celu. Żebyście nie musieli czekać. Dobra, zapiszmy to sobie. No i co, drodzy widzowie? Wydaje mi się, że chyba mamy przed sobą finalny odcinek. Także czekajcie na kolejny. Do zobaczenia. Trzymajcie się i bajo.